Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj wam pokażę właśnie tutaj zmiany w gołębniku, jakie już można zauważyć. Jest też sporo nowych nabytków. No i ogólnie młode wam pokazuję. No to zacznę wam pokazywać. Tutaj jest pierwszy nowy nabytek. Samiczka, krymka, żółta. Tutaj jest młody widynek. O. Tutaj motyle mają gniazdo. Tu jest kolejna nowa para. Sztaficery, garłacze górnośląskie. Mają już jedno jajko. Tutaj jest nowy nabytek, tak samo para pawików. Już mają jednego takiego młodego. O, taki młody na czerwonym ogonku, zaobrączkowany. Tutaj jest nowa para pasiaków. Tutaj samiec, a tam z tyłu samica. Tu mam młode dwa nywki. Trochę nieposprzątane w półkach jest. O, takie dwa młode nywki. Dalej. Tu nie ma nic, tu się widyny budują. Tu jest młody nywek. O. Młodych nywków jest sporo, bo już jest, tu jest jeden. Tu jest drugi. I trzeci siedzi tu na tym daszku. To jest już czwarty. Z młodych to jeszcze tutaj już raczej... Nie, jeszcze jest jeden bociuś, ten bociek jeszcze jest. Tu jest nowy nabytek Rysiek. Już ma młodego jednego. Tutaj jest Pfeiffer, też nowy nabytek, siedzi na dwóch jajkach z samicą. I tutaj jest młody widynek, ładny, czerwony. Duże łapcie będzie miał. No i tutaj właśnie te półki są porobione. Ruszt też jest. W sobotę będę tutaj właśnie pod tym rusztem sprzątał. Tym gołąbkom. O, to jest właśnie ta samiczka garłacza. Tu jest jeszcze młody jeden. Też, o, tutaj siedzi. Młody Pfeiffer. Tutaj gołąbki mają wolierę taką i małą zrobiłem. No tutaj właśnie ten, tak samo to, pawik. To jest nowy nabytek. Samiczka siedzi czy wyszła? Nie, tu jest jego samiczka. Ta. Jest jeszcze tutaj czarny. I tu jest jeszcze czerwony. I to jest właśnie, miała być para, a okazały się dwa samce. Tutaj będę chciał dokupić samiczkę do jednego, a do drugiego no to sparzę, na przykład jak to będzie młode, jak to będzie młoda samiczka, no to sparzę z jednym z tych samców.
Co tutaj jeszcze mogę wam powiedzieć? No ogólnie, no to już chyba wszystko powiedziałem. Takiego, że tutaj właśnie te półki porobiłem takie. Pozamawiałem te takie ramki. O, i są zamykane. Gołąbki do parowania otwierane są tu. O, i tak. No i co tu jeszcze można więcej powiedzieć? O, garłacz zszedł z jajka. Ta para motylków. Nie mogę, coś nie chcą mi znosić jajka. Cały czas siedzą cały czas na gnieździe, ale żadnego jajka nie ma. Tu jest młody fajferek. Też przywieziony jest. On tutaj właśnie pójdzie, tamten samczyk do tej samiczki mojej. To jest tamten, co siedzi na jajkach, to jest większy trochę od samicy. No i co jeszcze tutaj mogę powiedzieć ciekawego? No to chyba by było na tyle. Więc lajkujcie, subskrybujcie, cześć.